Jak to dobrze Was już widzieć w, trz- w czwartej części z Good Pizza, Great Pizza. Wiem, wiem, czekaliście długo na odcinki, ale słuchajcie. Odcinek, który wleciał dopiero wczoraj, miał już, słuchajcie, być na ósmego marca. Ale wszystko się pokiełbasiło. No i cały program do montowania. No i tak wyszło, że nie można było ani w lewo, ani w prawo zrobić tego. Więc musiałam zainstalować nową apkę, ale w niej nie ma takiej właśnie y, s-, y, nie wiem, animacji, takich jak na przykład łapka w górę. Dlatego nie będzie już takich animacji. Może coś wykombinuję. Ale idziemy robić pizzę. Rozdział pierwszy, dzień piąty. Good Pizza, Great Pizza. Tutaj roślinki nam się robią. U, mamy kiełbasę do kupienia. Ale wiecie co? Wolę poczekać i mieć więcej tej kasy, żeby po prostu, bo i tak mamy dobry, to jest dobry wynik, ale ja zawsze plajtuję. Plajtuję, no znaczy po prostu ginę, to, nie ginę, ale po prostu przegrywam. Wszyscy wiedzą, że ciasto było pierwsze, ale co było drugie? Czy to był ser, czy sos? Wiesz co? Ja bardziej stawiałabym na ser, bo w zasadzie on już był od bardzo dawna ro-, wytwarzany, ale w sumie nie wiadomo. Z innych źródeł wzrasta bezdomność, ponieważ wiele osób sprzedaje swoje rzeczy i poświęca swoje życie pizzy. Uuu, to źle. Od naszego sponsora. Krzesełka Cirale. Zapewniają najlepsze krzesło od najlepsze krzesła od dwa tysiące czwartego roku. No to w sumie sporo. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. No i tak jak, tak jak w poprzednim odcinku powiedziałam, tak jak koniec tych wiadomości, bo tak, niby lubię te wiadomości, ale utrudni-, zabierają mi trochę czasu, nie? Ale i tak będ-, będę je czytać na wie-, na bieżąco. Dobrze, dalej. Nie, ja nie chcę tej nagrody. Za czas stracony. Później. O, roślinkę podlewamy. Mój brat nienawidzi pepperoni. Wezmę pepperoni. Włóż do pieca dwa razy. Okej. Czyli tak. Robimy, po prostu robimy chyba dobrze. Nie wiem, czy dobrze, ale ogólnie chodzi o to, że robimy po prostu ym, dobrze wypieczoną y, margaritę. Bo on nienawidzi pepperoni, nie? W ogóle przepraszam, że takie brzydkie słowa tu się pojawiają. Mogą mi tu zablokować. Akceptuję. Mogą mi tu zablokować y, tego kanał, ale że takie słowa, ale raczej nie. Bądźmy dobrej myśli.
Słuchajcie, nie będę kupować doładowania, bo te doładowanie jest bardzo szybko się kończy, a nie opłaca się je w ogóle kupować. No chyba że masz się na przykład trzydzieści zamówień na jedną godzinę. Dostanę tylko, dostanę tylko pepperoni? Pepe bez sera. Proszę, wskazówka. Pepperoni i sos, to wszystko. Dobra, tylko pepperoni i sos. Bez żadnego sera. Ale nie wiem, co tam tej kobiecie... Właśnie tak sobie myślałam, czy to chodzi o to, że ją, jej brat ją nie obchodzi? Czy coś w tym stylu? Dobrze wypieczoną? Nie. Pepe bez sera, pepperoni bez sera, pepper, pepperoni i sos to wszystko. To tak. Na pierwszym pytaliśmy, pytaliśmy proszę, na drugie wskazówka, a pepperoni to już ok, bo to nie, nie, nie można tak dużo razy. Ale nie będzie taki zły. W sensie nie, będą ta, nie będzie ten chłopczyk taki zły, bo jest dobra. Czy, jest, czy jesteś jakimś czarodziejem od pizzy? Nie wiem. Może kiedyś zostanę. Czy mogę dostać pepperoni? Okej. Pizza pepperoni. Już się tak nauczyłam, więc jakby, yy, źle, yy, nie wiem, nie rozumieliście czegoś, to zawsze mi można w komentarzu napisać, że nie rozumiecie jakiegoś przepisu, to ja dowiem się i spróbuję potłumaczyć. Bo może i nie lubię za bardzo właśnie takich rzeczy tłumaczyć, no ale zawsze można spróbować. Osiągnięcia. O, już drugi poziom, co? Przepraszam, bo tak odsunęłam telefon, ale wreszcie teraz mnie znowu tak samo słyszycie. Tutaj pizza pepperoni dla bardzo dziwnej osoby, można tak powiedzieć, bo to jest taki, można, no nie chcę obrazić, ale taki karzełek. Nieźle. No, cieszę się. Pepperoni bez sosu. Okej. Czyli po prostu nie, bez sosu, tylko serowa. raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Ja je po prostu nawet zakładę już od rury, bo po prostu e, tak się brzydko wyrażę. Znaczy brzydko, no to nie jest nic złego, ale po prostu nie zamierzam na, mm, idealnie stawiać tej pepperoni, bo nie dość, że mi się marnuje czas, to po prostu czasami tak klienci są niezadowoleni. Dlatego proszę. Dziękuję za tę pizzę. No, jak dziękujesz, to, to fajnie. Dobrze, siema, potrzebuję dwie pepperoni. Okej, czyli dwie pizzy pepperoni po prostu. To szybko muszę robić, bo już ósma piętnaście jest.
Dobra, ta już leci. I tutaj robimy kolejną. Jeszcze dojdą, słuchajcie, ciasta pełnoziarniste. I to będzie już zupełnie odlot po prostu. A dobrze wypieczone czy nie? Nie. I zaraz jeszcze zobaczymy, czy o to chodziło. Ale tak, o to chodziło, dobrze. Bo czasami się mylę i na przykład jest napisane dwie pepperoni, a chodziło o dwie połowy pepperoni i wtedy mamy problem. Dobra. Pizza jest świetna pizza. Dobra pizza, świetna. Tak, oczywiście, cokolwiek zrobisz, cokolwiek zrobisz, dziękuję. Okej, staruszku. Ja, ja, nie, ja nie będę ci dawać jakiś, nie wiem jakiego, bo też mnie na to za bardzo nie stać, bo ty mi nie zapłacisz. Ale trzeba pamiętać, że on w, da- w dalekiej przyszłości zrobi nam nie tylko reklamę, jak i stanie się milionerem. Dlatego pizza pepperoni dla pana. Zależy, jakby był wegetarianem, to... No ale w sumie takich ludzi bardziej bezdomnych to za bardzo nie obchodzi takie rzeczy. Chociaż chcę wam tak w, w sekrecie powiedzieć, że ja to jestem wegetarianką i dalej żyję. <laughs> Dziękuję. Proszę. Już ile ten filmik trwa? Już siedem minut. No to jeszcze może ten ym, do siódmego dotrwamy dnia. I zobaczcie, osiem złotych tylko. Ja nie, ale dużo zarobiliśmy. Zarobek pięćdziesiąt osiem złotych, napiwki sześć. Wynajem dziesięć, zwroty, yy, zwroty siedem czterdzieści i zużyte składniki trzydzieści osiem złotych. I wiecie co? Wam przepraszam, ale tak przeczytam tu na dole. Jeśli ki...